Witam i pozdrawiam. Także widzicie, że już czerwonego nic nie ma. Żuraw jest tutaj. Są tu, to jest asfalt zrobiony, to jest papier ścierny, taki yy, bardzo drobnisty. Tutaj mam taką naklejkę, tylko tutaj do dupy klejem to skleiłem, ale to nie szkodzi, trudno się mówi. Auto tam się da, to nie będzie widać. Tutaj ten znak, nie wiem, czy tutaj dobrze go dałem między torami, ale to jest taka duża odległość, że mi się wydaje, że może być. To jest główna, chodzi o to, że jest główna droga prosto, a tutaj są skręty. Tutaj widzimy, mamy taki znak drogowy. Tutaj mamy takie, to są wszystkie te naklejki od Pawła. Tutaj widzimy znaki drogowe od Pawła dałem. Płot, parowóz. Tu są też znaki. Przejazd kolejowy bez zapór. Według tym jest ten dwójka, dwadzieścia metrów. Tutaj mamy dziesięć metrów. dziesięć metrów. Tutaj wam pokażę, że yy, przełącznik zielony, tylko czerwony nie świeci. Yy, chciałem zrobić, żeby sprawdzić, czy on w ogóle nie świeci. To sobie przelutowałem kabelki i się okazało, że jednak jest spalony czerwony, ale nie szkodzi, trudno. Ja tam dostałem w prezencie tą latarnię, ale podłączyłem sobie ją. Jak nie ma czerwonego, to nic, to będzie pomarańczowy i ostrzeżenie, no trudno się mówi. Świecić tak często też nie będzie. Tutaj dałem sobie te naklejki, takie widać naklejeczki, które były w tym zestawie. To jest jakiś magazyn przeładunkowy. Tu sobie dałem takie naklejeczki. Tu jest od Roberta betoniarka właśnie, taka miniaturka. Mówię, ale się wkurzam, jak ja ją kleiłem. Takie drobne rzeczy, że masakra, ja to pincetą ledwo trzymałem. Tutaj widzimy nastawnia kolejowa. Że już jest asfalt dany. Zaraz samochody się tutaj da. Tutaj parowóz dlatego dałem, dlatego że tu jest tak w niektórych miastach, przed dworcami, czy tam na przykład na jakichś polach, czy tam gdzieś w jakichś budynkach stoją właśnie takie parowozy zabytkowe i też tak sobie zrobiłem, że ten parowóz bez napędu dałem, ten z napędem, ale ja nie będę kupował do nich gumki. I tu będzie taki właśnie tenderek sobie, parowóz z tendrem jako zabytek stał sobie będzie. Tutaj planuję zrobić coś takiego. Tutaj widzimy, lokomotywę zmieniłem, dam trochę inną. Samochód, który będzie tutaj zajeżdżał. A Tu będzie samochód sobie wjeżdżał. Wojskowy. Tutaj mamy znak stop. dziesięć, dwadzieścia, tu jest dwadzieścia, znak trzydzieści, znak przejazd kolejowy bez zapór. Te znaki, no gdybym nie miał od Pawła tych znaków, to bym na pewno tutaj żadnych znaków nie miał, miałbym tylko przejazd kolejowy bez zapór, bo to sobie wydrukowałem, a nic innego bym nie miał. Tutaj damy sobie samochód, który zajeżdża. Wojskowy następny, wychodzi z zakrętu. Kolumna grzeje na zabezpieczenie wschodniej flanki. Tutaj też wojskowy samochód, także pojedzie sobie o. Tu będzie o cyk. Proszę bardzo. Tutaj przepuszcza ich auto policyjne, sobie może stać. Jest taki samochód policyjny, który kupiłem Action. Spodobał mi się, to sobie wziąłem. Samochód policyjny, który przepuszcza wojskowych. Tu na przykład mogę dać sobie autobus przegubowy, o, który sobie zajeżdża, na światłach stoi. Tak, co my tu jeszcze mamy? O, ten samochód możemy my tutaj być do załadunków od Pawła. Nie, to jest od Roberta chyba, od Roberta. Tak, to jest od Roberta. Tutaj mamy samochód. Tu mu da, da, te butelki, tu miał taką butelkę, ale te butelki to mi się nie podobają, nie? Auto z butelką tak, tak nieładnie. To sobie to ściągnąłem, tu sobie dałem takie wózki, które miałem niepotrzebne. To jest jakiś yy, kratownicę żurawiową, którą ja dostałem od Daniela. I teraz się przydało. Tam są takie części balustrady po lokomotywie, która była przerabiana. To te balustrady się teraz przydały. Na przeładunkowym jest. Jeszcze tutaj to muszą dojść ludziki. Dopóki nie dojdą ludziki, pracownicy, to ten moduł skończony nie będzie. A coś tu jeszcze dojdzie. Tu na przykład mogą dać te betoniarki, co mogą stać. Betoniareczki. Jedna jest od Daniela, drugą tam od kogoś innego dostałem. Co mogą stać na przykład czy ładowareczka. Nie wiem. Ten może stąd wyjeżdżać akurat z kopareczką. Ten sobie może stąd wyjeżdżać.
Nie? Ten może na przykład tutaj jechać, skręcać, zajeżdżać już. Bo to będzie ulica szła dalej sobie. To może tutaj zajeżdżać. No tego może tutaj za, za ciasno będzie, to tego może z koparką damy na inny moduł. Bo za dużo. Ten może tu przepuszczać, bez ciągnik siodłowy, bez tego. Tu sobie może dźwig stać, na przykład od Daniela. Takie robotnicze auta co mogą na przykład stać. To, to, to. Ładowarka też tu nie będzie. Nie pasuje. Tu będą sobie te dźwigi na przykład stały. O. No tutaj ta, tam ulicy nie będzie, bo to jest oczywiście taki plac yy, przeładunkowy, tam taki robotniczy. Co my tu możemy dać jeszcze na przykład? Że karetka grzeje na przykład. Albo z tej strony będzie wyjeżdżał, stoi na tym. Ten tu wyjeżdża. Też od Roberta Coca-Cola z Mikołajem. Karetka pogotowia. Te, te, te wojskowe tu będą na bank. Bo karetkę damy sobie na przykład tutaj. Będzie wjeżdżała do tunelu. O, bardziej pasuje. Będzie do tunelu wjeżdżała. I tutaj będą takie o auta robotnicze. Żuraw, śmieciareczka, betoniareczki. Tutaj akurat jest na załadunku, czy na rozładunku, przeładunku. Ten tu sobie wyjeżdża. O, i tak będzie o. Nawet możemy dać to do przodu te auta tutaj. Do przodu trochę. Wyjeżdża ten tu. I tu na pewno ten wejdzie sobie. Pewnie, że wejdzie. Dużo jest. Cyk. Z koparką. O, i gra gitara. Wejdzie. Wejdzie sobie. Pasuje.
Okej. A tak to wygląda z tej strony. Ten, ten wojskowy jest od Daniela, czołg od Daniela. Samochód ciężarowy ten granatowy od Szymona. Tam to miałem już kupione. Ten, a te dwa auta Coca-Cola i ten niebieski jest Iveco od Paw-, e, Roberta. Roberta. Tu też jedna beczka od Daniela. Dźwig od Daniela. No betoniereczka z tej strony. No tu będą jeszcze pracownicy, nie? Pracownicy to będą jeszcze. To będą jeszcze pracownicy. A, jeszcze zapomniałem coś tutaj dać. Coś tu jeszcze dam. No, tu właśnie będzie stała ta drezyna techniczna z P K P Energetyki. To będzie sobie stała. O. Drezynka, samoróbka z tymi wagonami. Tu sobie będzie stało to na stałe. A tu będzie dojeżdżały wagony na przeładunek. I tak to będzie się stało. O, tak to będzie tutaj właśnie się prezentowało. A dzisiaj sobie doczepiłem takie wagony i takimi wagonami teraz się bawię.
Prezentacja już jest nagrana, ale nie wiem, czy będzie ta prezentacja wcześniej, czy, dopiero, czy będzie po tym filmiku z modułem, to się zobaczy. Tu na dole żem dawno torów nie czyścił, bo to czasu nie ma. Ale może jeszcze tory nie będą dobrze zanieczyszczone i pojadą lokomotywy. No, pięknie. Jeszcze raz rzut na ten moduł. Trzeci. I pomału będziemy kończyć. Także jak widzicie, tej czerwonej farby już nie widać. Wszystko zostało zakamuflowane, tylko widać te boki. Ale bo boki nie grają roli żadnej. Ta koparka żółta to ona była kiedyś z tego samochodu. Ale ją tam przykleiłem na stałe do tego wagonu. Do składu P K P Energetyki. A teraz dostałem taką czerwoną. A tam.
Zmienimy tor. Także już się można tutaj bawić pomału. No, także tyle już jest na tym trzecim module. Fajna sprawa. Parowozik jako zabytek. Pokaz... A, jeszcze ludziki tu muszą dojść. Pasażerowie, dobra. Znaczy, pasażerowie tam czy w ogóle tu ludziki tu dojdą, bo jeszcze ludzików mam, bo to co to za makieta bez ludzików? To się ludziki jeszcze da. Dobra, no to kończymy. Tyle już da za tym module trzecim. Także, ale to jeszcze nie koniec jest. Mam tu jeszcze plan coś dać. Dobra, to tyle. To cheese.